Straciłem właściciela na N jeden M C. Od dzisiaj są nimi tylko Hozot oraz Kapilot, ale jak to się stało i czy mogę go odzyskać, dowiecie się w tym filmie. Zacznijmy od tego, że dziewiątego września wleciał na mój kanał główny film z wyzwania w podróbkach Minecraft, w którym musiałem zrobić sto killi w dziesięciu grach w dziesięć godzin i jak się pewnie domyślacie, nie udało mi się tego wykonać, czego konsekwencją była utrata właściciela podczas live'a, który odbył się następnego dnia. Sytuacja jest aktualnie dzisiaj taka. Jestem umówiony na rozmowę z Hozotem. Tak, rozmowa z Hozotem ma się odbyć za jakąś trzydzieści czterdzieści minut i tam się jakby wszystkiego dowiemy, jak on to widzi. Nie gadałem z Hozotem od czasu publikacji filmu i zobaczymy, co on nam powie. Plan jest taki. Ja chciałbym, żebyście mi trochę pomogli. Ogólnie, żebyście mi pomogli, co, co ja mógłbym z nim pogadać, co ewentualnie mógłbym zrobić, żeby go jeszcze przekonać do tego, żeby może jakkolwiek się z nim dogadać w tej całej sytuacji. Dlatego stwierdziłem, że skraftuję zwój teleportacji, przygotowałem sobie itemki, przyjdę do was na N jeden i potepam się do ludzi, którzy będą chcieli ze mną pogadać na voice czacie i po prostu powiecie mi, co moglibyśmy z tym wszystkim zrobić. Okej, dobra, to zanim przejdziemy do gadania z wami, e, pogadamy o jednej bardzo ważnej rzeczy. Otóż, e, skąd mam cztery serca? Na kanale Wiem To, który przerobimy na kanał N jeden, wpadnie dość fajny film, w którym trochę tych serc e, straciłem. <laughs> I serca by mi się też przydały. To ma dla mnie serce, niech da mi po prostu wymianę. Przyjmę sześć serc. O, klasa. Dobra, od papki mamy wszystkie potrzebne serducha. Dziękuję serdecznie. Doktor Wielkoduszny. Siema. Dobra, doktor. Co my możemy zrobić?
Mam pomysł taki, żeby y, nowe wyzwanie na przykład, jakieś, które wydaje ci się niemożliwe i tak samo Hozotowi by się wydawało.
Aha.
Jeszcze większą stawkę zrób. I jak ci się uda, to wtedy zastosowasz.
Okej. Czyli takie double or nothing zrobić z nim. A masz pomysł na jakiś challenge? Nie wiem, co zrobić dwieście killi?
Mógłbyś zawalczyć z jakimiś mocnymi graczami.
Człowieka, jestem upośledzony w P V P. Jak ja mam to zrobić?
P V P to tak średni jesteś, ale...
No właśnie. No ale dobra, jest jakiś pomysł. Dzięki wielkoduszny, idę pytać dalej. Możesz mi dać jakiś kilof albo miecz, to mogę z nim w sumie wyhandlować to. Ty tak na poważnie? I dajesz mi tak za friko? Nie, dobra, zrobimy inaczej. Ja wezmę tylko klatę. I dam mu tylko klatę. No nie, no całego nie będziesz mi dawał. To jest spoko, przecież to jest kupa siana. Dobra, lecę dalej, dziękóweczka. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Opowiem wam mój plan teraz. E, stworzyłem takie miejsce. To jest taka oaza jakubowo-hozotowa. Chciałbym go tutaj zabrać i po prostu z nim móc porozmawiać. Tutaj e, możemy sobie razem usiąść. Takie piękne serduszka zrobiłem, że wiecie, że my kumple, przyjaciele. I wtedy pojawił się na czacie Dravius. A nie ukrywam, że jego opinia i rady mogły być bardzo pomocne w tej sytuacji, więc zgadaliśmy się na Discordzie i zacząłem przedstawiać mu cały plan.
Masz e, przerąbane. Wydaje mi się, ogólnie to miejsce jest, e, jeżeli chodzi o to, żebyście się dogadali, może to jest dobre miejsce, żebyście sobie pogadali, ale nie wiem, czy ty go tym przekonasz, <laughs> tak szczerze.
Mhm.
No dobra, no dobra, dobra, okej, okej.
On chyba, on chyba nie jest gejowy, wiesz o co chodzi?
No dobra, okej, no, no dobra. Ostatnio graliśmy w Shuffleboarda, pamiętasz, Dravius? I tam trochę serc straciłem.
Mhm.
No i pomyślałem, że jak to nie przejdzie...
Graliśmy. A ja dużo zyskałem.
No do, no i dobra, utkaj tam. E, mamy tu Shuffleboarda. I to polega na tym, że ty już wiesz, widzowie nie wiedzą, że bierzemy jakiś item, rzucamy go, on tu se leci, leci, leci i jak wypadnie na zielonym, e, no to są jakieś punkty. Jak spadnie, no to nie masz punktów. No i sytuacja jest taka, że później zaproszę go na shuffleboarda i kto wygra, ten, yy, ten po prostu jakby wygrywa to.
To jest ryzykowne ogólnie, bo no wszyscy dobrze wiemy, znaczy my wiemy i chodzi, ten widzowie jeszcze nie będą i nie wiedzą, bo jeszcze nie ma tego odcinka, ale to jest trudne i to jest naprawdę ryzykowne, jeżeli tak mocno chcesz ryzykować, no to ja nie wiem, czy to, czy to jest dobry pomysł.
Mhm. No dobra, Hozot był dobry.
On ma tam jakąś taktykę na to.
No ale okej, no to shuffleboard może odpada, może nie. Bo później była akcja numer trzy. I to jest mój trzeci pomysł na dzisiejszą gadkę, a mianowicie ołtarz.
No.
I teraz tak.
Ołtarzyk, wyznawcę.
Na początku zbudowałem ołtarz. Taki. Tu miała być zbroja Hozota, no i ogólnie chciałem mu powiedzieć, że wiesz, że on jest gigakoksem, jest top jeden na Rebornie i, i że dla niego taki ołtarz. Ale zanim wyprzedzę cię, wyprzedzę cię, bo stwierdziłem, że ten ołtarz to jest za mało, że to, to go nie przekona.
No. No, no, wyprzedź mnie, wyprzedź mnie, bo...
I uwaga, zrobiłem coś takiego.
No. Uuu, no to to już... Dobra, ja nie, ja nie powiem, jak to wygląda. <laughs> Ja nie powiem, jak to wygląda.
Ej!
<laughs> Ja nie powiem, jak...
Ej!
Ja ci ogólnie powiem tak, budowlę bardzo fajny, bardzo fajny pomysł. Na pewno doceni, na pewno ten, ale to nie będzie to. Ja, ja czuję, że ta, ta zbrojka, którą tam dostałeś, to jest bardzo ciekawy itemek i sam bym taki chętnie przygarnął, więc to mi się wydaje, że to może być, to może być takie, taką rzeczą, która może go zainteresować, tak mi się wydaje, szczerze.
Mhm. No dobra, jakbym coś takiego zrobił tu. I tu mam jeszcze jeden plan, bo tutaj brakuje jednego elementu i zaraz pójdziemy pewną rzecz zrobić do tego, ale... Czyli co, czyli myślisz, że w takiej formie mogę go przekupić?
No myślę, że jak tutaj na końcu właśnie będzie ten stojak i ta będzie ta zbroja, no to no ja bym się zastanowił na jego miejscu i ja, no wydaje mi się, że to jest, to jest coś, co mogłoby go przekonać.
Aha. Aha.
Miłej randki ci życzę.
Nie, bo...
Na pewno, na pewno wyjdzie wszystko.
A...
E, trzymam kciuki i tyle. E, trzymajcie się, widzowie.
Dobra, dzwonimy.
Witam.
Siema.
Jak tam humorek dopisuje?
E, średnio.
Średnia mi bardzo dopisuje. Ja mam duży uśmiech na twarzy, banana wręcz.
A czemu masz takiego banana?
A nie widziałeś?
No nie mam właściciela.
No, no i git, no i dogadani.
No ale jak dogadani?
No ranki nie ma, no. No taki był deal.
Eee, no, no dobra, no, no był taki deal, no. No ale dobra, pytanie za tysiąc punktów.
Tak? Mhm. Słucham?
Jesteśmy to w stanie jakoś yy, naprawić? <laughs> Wiesz.
No tak.
Dobra, no to chodź, chodź, przegadamy.
Ech, co to jest?
No, miejsce takie. Proszę.
Ja rozumiem też, że kolejny ship, tak? Kolejny ship.
Nie, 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 nie. Masz tu swój ten dywanik, widzisz? Taki fioletowy.
A czy ty widzisz te, te serca? Widzisz te ten? To, to jakieś wyznanie mi miłości, czy co? To zagraj mi na, na gitarze jeszcze w takim razie.
Klapkanie.
No, zagraj na gitarze jeszcze, żeby to takie romantycznie było. No, co tam masz do powiedzenia?
No, yy, weź mi oddaj właściciela.
O, ty masz totem. No ja powiedziałem, za co możemy ten. No nie no.
Chciałem cię po prostu poprosić.
Tak, to my tego nie ukręcimy, bata, no. Kolejna propozycja jakaś?
E, dobra. Mikołaj zaproponował, że, żebym ci zbudował posąg z pieskami.
Dobra, a jakieś inne propozycje? Wiesz, ja muszę mieć w czym wybierać.
Aha. Mam to.
No.
I to jest twój trident, który zarąbałem z twojej bazy, do której mam dostęp, ale ty... Eee, w każdym razie mam trident.
Czekaj, czekaj, co, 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 co?
Nie, nic, nic. Mogę ci oddać trident.
Mogę?
Proszę.
Dobra, to co jeszcze masz ten, jaką inną propozycję?
No właściciela! Dawaj właściciela! Ej, dobra.
Bo tam...
Yy, pamiętasz ostatnie minigry?
O, dobra, już mi się podoba. No, mi się tam podoba. <laughs>
Yy, dobra, propozycja jest taka. Gramy w shuffleboarda i oto, czy odzyskam właściciela.
A znów chcesz ale przewalić.
Yy, gramy do trzech. Jeżeli wygrasz dwa zero, to po prostu oddam ci dwa serca.
Mhm. Mhm. Leć, leć, leć! Nie, nie, nie. Uchna.
Uff. Dobra. Oż ty wryja!
Leć, leć!
No nie.
S?
zero zero.
Ale i tak masz jeden.
Nie, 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 tu, tu zero jest, tu zero, bo wypadłem.
Nie? Dobrze, dobrze. No. Nie sraj, nie sraj. Leć, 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 leć!
Nie, nie.
Tak, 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 tak. S. Dobra, już, już stoi, już stoi. Większa, większa jest pola na tym, dobra, no dwa punkty, czy tam trzy? Trzy! Nie, dwa, ile?
No trzy, trzy, no.
S? Dobra, zatem już tam wiesz, no już machaj sobie tym, tym twoim radzikiem, no. Oj, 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 oj. I chlub. To co, jeszcze jedna runda, tak? Chcesz jeszcze się bardziej ośmieszyć?
No jeden zero dla ciebie, no.
Już, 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 stop it. O, dobra, cztery punkty. E, nie.
Dwa, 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 bro, bro.
Pięć punktów łącznie. To ty w niebo, jak świnia niebo patrzysz, tak? Ululululu, ululu, ale zawiało. Daria zawiało. A, Reborn S M P.
Remis. Jest jeden zero i remis.
Ale ja trzy miałem.
Leć, leć.
Stój, stój, stój!
Okej. Dwa.
No dobra, prze, przewalisz to. Będę ci mówił, będę cię rozproszę cię, rozproszę. Dobrze, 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 dobrze. No i było jeden punkt, no i git.
Dwa, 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 dwa! Zero, zero, zero!
Nie, nie! Dobra, tam jeden punkt był, jeden punkt, dobra.
Zero, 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 zero.
No to, to, to by doleciało, dobra, jakby nie ma co, wiesz, czasu zabierać, to by doleciało do jedynki albo dwójki nawet. Nie, mamo, mamo. No i masz jeden, ja miałem dwa, mój by doleciał.
Jeden, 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 jeden.
Mój by doleciał, o, on by doleciał.
Jest jeden, jeden, jest jeden, jeden, jest jeden, jeden, miałeś zero.
Jeden.
Dwa, dwa! Co to, to, skąd?
Dwa, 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 dwa.
Skąd? Nie, nie poleci, nie poleci, nie poleci, stanie, stanie, sto...
Ej, przypadkiem zebrałem, przypadkiem zebrałem, nie licz się, przypadkiem zebrałem.
Dobra, to tam... Pa.
No i remis.
O, zasłoniłeś, nie widziałem. Patrz, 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 zapamiętaj to, zapamiętaj to.
Bogactwo. Oh shit, bój.
Ha? Skupiony jesteś? Oj, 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 jakie niepowodzenie, oj, oj. Nie, to jakiś żart. Ha, przeci, przeci, przeci!
Ja pierdzielę.
Dobra, no to to. To ja lecę, trzymaj się, bo mi tam już mało czasu mam.
Nie, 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 nigdzie nie lecisz.
Ja obiad, obiad na gazie mam.
Nie, chodź, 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 mamy do pogadania, chodź, chodź, chodź.
Dobra, nie, nie przekonaj mnie czymś, no dobra, ja się zgodzę na coś innego, ale coś innego, ale... Dawaj, rusz, sam kręć.
Czyli żadna z tych rzeczy, tak? To czekaj, muszę jedną rzecz zrobić.
Ty, a co ty żeś tu pierdyknął? Czy to blanki?
Yy, ja, ja, to jest ołtarzyk dla ciebie, możesz go obejrzeć teraz.
No!
No nie, mów, że wysadziłeś altanę. To był ołtarz dla ciebie.
To i tak gówno było, to i tak gówno było, to i tak by mnie przekonało. Nie, ty masz jakiś plan, ja, ja tu widzę, bo tu coś tak, tak kręcisz się przy tym craftingu, tutaj coś, tutaj coś, jakieś podchody.
Nie mam żadnego planu, o co ci chodzi. Nie mam żadnego tego.
Nie wstydź się. Jak do kobiety podchodzisz, powiedz siema, zagadaj do mnie, porozmawiaj ze mną, spytaj się, jak dzień mi minął dla mnie.
Tu miał być yy, ołtarz dla ciebie, po prostu. Bo doceniam twój wkład w Reborna i chciałem, żebyś, żebyś po prostu czuł się tutaj dobrze.
Dobrze. Ale dobrze powiedziane, był, był auto.
No był, był, bo go wysadziłeś.
No. No.
Więc postanowiłem, że zrobię coś lepszego.
Ty. <clears throat> To no, wiesz.
Słucham, co znowu jest nie tak?
Nie, ładne, ładne, a co to dla Rudego?
Czemu dla Rudego? Dla ciebie ołtarz.
A dla mnie... Dobra, a żeś gejozą dzisiaj zajechał, dzisiaj do, dobry zawodnik dzisiaj z ciebie ci powiem.
<laughs> O co ci chodzi?
Jest grubo, jest grubo. Nie, no ładne, ładne, fajne, fajne, fajne.
No ale...
Kształt też fajny. Ładne, ładne, ładne.
Nie.
Nie, no ładne, ładne.
O co wam dzisiaj chodzi? I ty, i widzowie, wy widzicie tu jakieś drągi, czy inne tego typu zjawiska.
Ale ładne. Ja bym to tak powiedział, ja mam to w dupie, o tak.
A,
Niezłego rowa żeś postawił, fajne, fajne. Ym, to ten, co my tu robimy?
dobra. E, Okej.
Kiedy ja ten prezent dostanę?
To jest prezent dla ciebie, tylko on nie jest jeszcze pełny. Tu brakuje jednej rzeczy. I teraz tak, chciałbym ci to wręczyć. Ja wiem, że miałeś plan zdobycia jako pierwszy na Rebornie seta N jeden, dlatego dzięki uprzejmości Apollo udało mi się ją zdobyć. Jak widzisz, dalsze części są na kształt twojego seta, o to też zadbałem, żeby zgrywało się z kwarcem, który również jest fioletowy. No i co? No i, no i, i czy oddasz mi właściciela?
O, widzisz? No. I ja idę.
Wtedy ja ci przekażę wszystko.
No ale to za to coś?
No jak za to coś? O co mu chodzi? No, banger chyba, nie? N jeden, super ołtarzyk.
Nie, no banger, banger. No. No, te, fajne, ale no...
No co?
Ty, czekaj, pięć minut, zaraz wrócę, okej?
Ej, dobra, widzowie, robimy to? Patrzcie, co mam.
A co, co ty robisz?
Dobra, widzowie, ro robię to.
Czekaj. Nie! Ej, ej, ale, ale czy... <laughs> Zostaw się przy...
Przesuń go! Szybko, przesuń go! Szybko!
Czekaj, czekaj. Ej, ale, ale ja nie chcę brać w tym udziału. Czekaj.
Odkop go, bo zaraz wróci! Odkop go.
Do, dostanę coś? Do, a czemu ty chcesz go zabić?
Nie przeszkadzaj.
Ale, ale czemu ty go zabijasz?
Idź stąd, nie przeszkadzaj, nie przeszkadzaj.
Ale ty, ale ty wiesz, co, co on potem zrobi z nami?
Idź stąd.
Bo on oczywiście...
On już nie żyje. A ty wiesz, co w tym momencie zrobiłeś, nie?
Co zrobiłem?
No przecież jak, jak on przyjdzie... Nie, dobra, mnie tu nie było. Mnie, mnie tu, mnie w to proszę nie mieszać.
Ej, jest problem.
Jaki masz problem?
Jego głowa nie poleciała.
A, ty go zbanowałeś?
Eee...
Albo druga jest opcja, że właśnie ty go nie hitnąłeś i mu nie poleciała główka. I że po prostu się odrodzi, że sam jakby zginął z siebie. Że wiesz, on po prostu...
Dobra, dobra, tak, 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 no, że ten Enderman go zabił, bo ja nie zdążyłem.
No. Aha, i ty go teraz, rozumiem, będziesz robił w, w ciula, że... No popatrz na mnie.
Ej, ej, dobra. Który? Hop, kurna, po gofry, kurna, nie może iść. Który?
No Enderman cię zabił, o czym ty gadasz w ogóle, człowieku chory?
A, zesrał się Enderman.
No Enderman cię zabił.
Czy cześć, Powrót?
Falling stalaktite. Stalaktite.
Ja dopiero przyszedłem, ja dopiero przyszedłem jak coś, ja nie
Ale co folio
To ten
wiem, co się tu dzieje.
stalaktite?
Enderman jakiś mocy dostał?
Ja se, ja se trollowałem i tak dalej, śmieszki, hiszki robiłem z Rudym i Enderman cię dojechał.
Itemy.
To jest twój set nowy, proszę, weź sobie go. To jest ten twój nowy set.
Masz szczęście, że, że mam dzisiaj dobry humor. Dobra, to jest moje, tak?
Tak, to jest dla ciebie.
I co, ja mam teraz nagle ci, nie wiem, tak zrobić, powiedzieć, o dziękuję, dziękuję?
Nie, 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 nie musisz mi za nic dziękować.
No, no dobra, no, no.
Ja po prostu chciałbym odzyskać właściciela.
Ładny, ładny, no i fajny.
Fajny? Ale to odzyskam.
Mm, bez sensu.
A, i jeszcze coś takiego.
Ale co ja, co ja?
Jakby, jakby ci się kiedyś przydało, to jeszcze coś takiego ci zrobiłem.
A po co to stworzyłeś?
Co ty mu rzucił?
Czemu to jest nazwane Hozot?
Jak czemu to jest nazwane Hozot?
Skąd on to ma? Ja muszę wiedzieć. Nie wiem. Jak ty widzów się pytał, ja też się spytam widzów. Zrobił dla ciebie. Zabił cię dripstone'ami. Właśnie.
O, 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 o co ci...
Wróćmy do tego tematu. Wróćmy do tego tematu.
Ale jaki wróć mi? Patrz, Drawus pisze. On go nazwał, żebyś miał swój.
Dobra, dobra.
No Drawus raczej...
Świniak, naczelny i powiedz, czemu ja padłem od z, z, z czego?
Dra... No, no tłumaczyłem ci, tłumaczyłem ci już, no.
Stalaktite. Falling stalaktite. A więc tak. Ja mam dla ciebie wyzwanie.
Aha.
Bardzo fajne wyzwanie. Ci się na pewno spodoba.
No.
Pamiętasz? Piękne, pamiętne czasy. Anarchia S M P, tam gdzie sobie graliśmy. Tak fajnie, wiesz. Fajnie było.
No.
Pamiętasz? Ja zbudowałem wielki domek, a ty zrobiłeś? Pamiętasz może jakie ten, jakieś twoje dokonania?
Yy, na anarchii. Miałem najwięcej koksów na anarchii.
Mhm, mhm. O właśnie, o właśnie. O, tu, tu możemy się zatrzymać, tu możemy się zatrzymać.
Okej.
I ja pamiętam, że pisałeś raz na poście, na społeczności, że chyba przydałoby się wrócić do tego tematu, coś takiego było, tak? Pamiętam, było coś takiego?
No, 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 no.
No, to ja mam pomysł. Oddam właściciela, nie jeszcze teraz, nie, bez przesady, tak za szybko nie możemy.
Okej.
W zamian, jeżeli pobijesz ten rekord, wiem, że będzie ciężka robota dla ciebie, tak z czterdzieści procent tych jabłek.
Ale ty masz świadomość tego, że nie ma tutaj elytry. Ja będę musiał robić wszystko z buta?
Hmm. O, czaisz to?
Czy ty jesteś chory?
<clears throat> Czekaj, czekaj, <clears throat> nie.
Czy cię posrało? czterdzieści procent dla ciebie, sto czterdzieści koksów do zebrania i wtedy zyskuję właściciela.
Dziękuję, Mitka.
Ty miałeś chyba pobić ten rekord.
A, pobić.
Czyli sto czterdzieści jeden.
Tylko tyle?
Dobra, ale <laughs> o, już się nie rozpędzaj. Ja sam podejmę decyzję, o ile pobiję ten rekord.
No dobra, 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 no.